Idziesz?
Nie.
Hejka!
Co słychać?
Dzisiaj to jest ten dzień, kiedy robimy filmik, który jest moim najbardziej wyczekanym.
Tak.
Wielki test amerykańskich słodyczy.
A ten dzisiaj robimy?
Tak. Nie powiedziałam ci.
Nie.
O, no to tak. Że to jest największa kwaśna paczka dzieci, jaką widziałam w całym swoim życiu.
Okej. Na pierwszy ogień idzie to. To się nazywa Fruit by the Foot. Czyli najwidoczniej to jest chyba jakiś taki żelek, który jest po prostu super długi. Więc no on jest w takim kartonie i ma 80 kalorii
Tylko?
na porcję.
Okej.
<laughs> No i będziemy próbować to teraz.
Specjalnie nie jadłam obiadu. Dawaj.
Ja jadłem.
A ja nie. O kurde!
Co? Co?
<laughs> Ej, nie spodziewałam się, że to będzie tak wyglądać, nie? W sensie...
Myślę, że to będzie taka uba buba.
Okej.
Zepsujesz im uszy.
Sorry. Nie mogłam się powstrzymać. <laughs> Ale to crazy wygląda.
Wygląda jak... To jest w papierze w ogóle.
To jest jeszcze w papierku, no nie?
Ekologiczne.
Czyli jedna taka rolka ma 80 kalorii. Tak przypuszczam.
To dużo w sumie.
No jesteśmy w amerykańskie przekąski.
Słodkie.
Ja nie wiem, co mam myśleć o tym. Ej, ty masz inny.
No. No bo patrz, są trzy kolory.
Ale beka. Ja nie wiem, jak to określić. To jest strasznie cienkie i to jest...
Kojarzysz, jak są te takie zozole paski?
Tylko że to jest cieńsze niż to. To jest cienkie jak opłatek.
No.
I smakuje jak opłatek.
Chciałem dać reference. Cienkości.
Daj spróbować swoje. Nie, bo tam lizałeś.
Masz tu.
Nie.
Daj.
Nie! Ble. Patrz.
Ble.
Powiem wam, że jest to śmieszne.
To są chipsy o smaku, tak.
Ogórków.
Znaczy w zasadzie to no pikli.
Dla mnie to jest niesamowite.
Czyli to jest kiszony?
Mhm.
O.
Pachnie jak ogórki. Znaczy nie, kapusta w sumie. Pachnie jak kapusta.
Ej no. <laughs> Chyba
Powąchajcie. Żartowałam.
jeszcze nie wynaleźli tej technologii.
Okej. Chips dla mnie i chips dla ciebie.
Fajne są crunchy takie.
Chibi chips. Okay.
Widzicie? Takie o. Jak Lay's niektóre. No smakuje... Nie, pachnie. Nie pachnie tak jak fromage, tylko mocniej.
Teraz rzecz, na którą czekam najbardziej, czyli dun, dun, dun. Skitlesy. Ale nie takie zwykłe, bo żelki. I jak ja to zobaczyłam, to stwierdziłam, że wzięłam.
Sprawdź, czy nie ma nacięcia. Jest nacięcie.
Gdzie?
Wiadomo, że z Ameryki.
Wow!
Co? Co?
No widzisz, jak śmiesznie wyglądają?
Ej, wielkie. Wielkie są te żelki.
Mhm. Dobra, to jakiś inny smak. Dobra.
Mam czerwony.
I czyli masz strawberry albo wild cherry, a ja mam raspberry raczej.
Okej.
Rzeczywiście, jakby mogliśmy się domyśleć, że są wielkie. Wiecie dlaczego? Bo tu są rysunki i jest napisane, że to jest...
Actual size.
Właśnie. No ale cóż, jak się nie umie czytać, to się później dziwi.
No ja na przykład nie czytałem.
Okej, smacznego.
I to.
Jak żelki.
Ale smakują jak Skittlesy.
Tak.
Czyli wszystko się zgadza.
Aha.
Nie oskamowali nas. W sumie dobre są, polecam.
Tak. Dawaj. Co teraz?
<gasps>
M&M's w rozmiarze do podzielenia się z kimś.
Był to najmniejszy rozmiar, jaki znaleźliśmy.
Tak.
Serio. Jakby nie skamuję was, nie?
No.
Jakby
Czyli taki dwa razy większy niż normalny. I jaki on tam ten smak ma?
Caramel cold brew.
Zobaczymy, jak to smakuje.
Także tak, jakby wiem, mamy M&M's w Polsce, jakby dlaczego przywozicie to, bo nie mamy takiego smaku. Właśnie dlatego.
Handlujcie z tym. Okej.
Otworzyłam.
No to.
Powinnam sobie zmontować taki dzwoneczek za każdym razem, jak otworzę dobrze paczkę, nie? Nie, nie zrobię tego, za dużo roboty.
Ej, byś się postarała. Na pewno otworzyłaś?
<laughs> Tak, otworzyłam. Ojej. Dobra, dawaj.
Ej, duże są.
No. Dobra.
Wielki M&M's.
<laughs> Dawaj.
Rzeczywiście smakuje jak ten smak.
Ale na początku
Ciągnie się jak karmel.
macie właśnie wrażenie, że to jest jakby zwykły. Potem im dłużej go gryziecie, tym bardziej przypomina wam.
Smakuje trochę jak kawa.
No.
Nie jest napisane, że kawa.
Ale to jest kawa.
Tak?
Tak.
To nie wiedziałem.
I z tego, co jeszcze tutaj przeczytałam, to jeżeli zeskanujemy aplikację,
Której nie mamy.
w sensie zeskanujemy kod kreskowy QR, w sensie chciałam powiedzieć,
To możemy zrobić.
to dostaniemy oferty, przepisy i wiele, wiele innych rzeczy. Więc jeśli jesteście zainteresowani filmikiem, w którym dostajemy przepisy z tej paczki, to zostawcie lajka i polećcie film znajomemu. Nie no, żartuję, ale <laughs> pewnie to zrobimy, ale serio możecie zostawić lajka. Moi drodzy, z tego, co ja zrozumiałam, to jest mac and cheese o smaku Cheetosów. No więc po załatwieniu naszego problemu z mikrofalówką i podgrzaniu tego i wsypaniu do niego tego sera, to
Esencji Cheeto. Basically.
trochę tak. I? Teraz jak tak? Albo nie mów mi, sama zgadnę.
Jest actually dobre.
Próbujemy zjeść taką rybkę i powiemy wam, jak smakuje.
Nie mam pojęcia, dlaczego ja znowu otwieram pudełko. <laughs> Wiesz, przestać tak robić.
Nie.
<laughs> Nie będę to robić cięć.
Musisz.
<laughs> Nie.
Kochanie.
Co?
Musisz.
Nie.
Teraz już musisz.
<gasps> Można to było otworzyć łatwiej, ale lubię wyzwania.
Stawiam sobie wyzwanie.
<laughs> Otwórz pudełko.
W niekonwencjonalny sposób. Ale nie może być to intencjonalne.
Wiecie co? Ja nie jestem przekonana do tej przekąski.
Nie lubisz rybek?
Nie, ale coś mnie niepokoi w tym, jak to wygląda.
No jest rybką.
No właśnie.
Nie lubisz rybek?
Nie, ale nie lubię, jak moje jedzenie ma oczy i można w nie patrzeć.
A lubisz, gdzie jest Nemo?
To nie pomaga, żebym ja zjadła to teraz.
Dobrze, to nie jest. Śmieszne.
Obrzydliwe.
Dobre jest.
Obrzydliwe. Tak słodkie i takie... Okej, mamy kolejną bardzo śmieszną rzecz, czyli płatki z mlekiem, bez mleka. W sensie dodajecie wodę i macie mleko.
I jest mleko. <laughs>
I wybraliśmy chyba ten smak Applejack, ponieważ on był wszędzie. Jest strasznie rozmoczony jak na płatki. Ale nie jest najgorsza.
No tutaj Amerykanie stosują najpierw płatki, potem mleko.
No i tak powinno być. Nie dyskutujcie z nami.
Debatujcie w komentarzach.
<laughs> Mleko czy płatki? To jest ankieta na dziś.
No jak zrobisz ankietę, to będzie.
W komentarzach. Tylko ładna, kulturalna dyskusja. Nie wyzywamy nikogo, kto uważa inaczej.
Dobrze. I przed nami ostatni artykuł spożywczy. I jest to taki zbiór cukierków o smaku arbuza. Generalnie dużo tam było arbuzowych rzeczy, nie?
To prawda, no.
Bardzo dużo arbuzowych rzeczy, limonkowych, ogórkowych, jak już zdążyliśmy się dowiedzieć.
Ogórkowych. Dlatego stwierdziliśmy, że to pachnie bardzo mocno arbuzem. W sensie tym, wiecie, sztucznym arbuzem.
Tym takim jak smakują cukierki.
I jest bardzo takie gumowo konsystencyjne, jak mamba.
Ojku, trochę jak krówka.
Jak mamba.
Dobrze, może być mamba.
<laughs> Ten cukierek arbuzowy mnie pokonał.
Okej.
Muszę go przejeść.
No więc <laughs> nie jest dobry. <laughs> Jeżeli znacie kogoś, kto lubi arbuzy, to będzie rozczarowany.
Mhm.
Bo nie jest ani słodki, ani do końca arbuzowy.
Ani dobry. No więc to by było tyle w naszym dzisiejszym filmiku. Jeśli jesteście ciekawi, jakie inne amerykańskie przekąski możemy przetestować, to możecie nam napisać i następnym razem, jak będziemy w Stanach, to je kupimy. <laughs>
Czyli do tego czasu zapomnimy.
Nie, ja czytam wszystkie komentarze i na pewno zapamiętam.
To ja zapomnę.
Tak.
Nie bierzcie tego osobiście.
<laughs> Ale to była ciekawa podróż. Ale chyba wydaje mi się, że tak, to była ciekawa przygoda.
W sensie to jedzenie?
I wydaje mi się, że mają dużo ciekawych słodyczy, ale też dużo obrzydliwych słodyczy, więc wszystko się wyrównuje. Chciałam jeszcze powiedzieć, że nie ma tu Pop-Tartsów, ponieważ Pop-Tartsy to są moje ulubione słodycze.
Ponieważ zjadłaś.
Tak. <laughs> Bo Pop-Tartsy to są moje ulubione słodycze, które były w Stanach. Totalnie jadłam je codziennie. I ponieważ jedliśmy, a to był wielki test i jedliśmy wszystko jakby, wiecie, nowe i próbowaliśmy, to no Pop-Tartsy no już były przetestowane wcześniej, więc nasze tutaj byłoby wyreżyserowane, a nie prawdziwe, więc do tego nie ma Pop-Tartsów.
Ty zjadłaś.
Wiki, jeśli to oglądasz, please przywieź mi Pop-Tartsy z Chicago. Te, co Ci wysyłałam, że są najlepsze i sama powinnaś spróbować, to please przywieź mi właśnie te. Po to Ci wysłałam, żebyś wiedziała, jakie są najlepsze. I żebyś mi je przywiozła. Dzięki.
To musisz wyciąć.
Nie wytnę tego. Dobra, więc to by było na tyle w dzisiejszym filmiku. Możecie.
Dać łapkę w górę, napisać jakiś fajny komentarz, zasubskrybować kanał i dać dzwoneczek, żebyście dostali powiadomienie o następnym filmie.
Zdecydowanie tak. A my się z Wami żegnamy. Kończymy tu nasz wielki amerykański test przekąsek. Życzymy Wam miłego dzionka, wieczoru, popołudnia.
Pa, pa.
Pa!
It should be just further away.
You just... Okay, so this is Julie. She's my roommate.
Hi.
Hi.
<laughs>
We need to make subtitles.
Oh no, okay. Rozwaliliśmy chipsy, więc spróbujemy to teraz.
Yeah.
Yeah. <laughs> It's limonkowe lejsy. Okay, so here we go.
Thank you.
Okay. Okay, so what do you think?
It's lemon. <laughs> Yeah.
Yeah,
No, it's confusing.
Kwaśne.
but I kind of like them.
It is sour, right? Yeah.
I like them.
Myślę, że nie będzie nas słychać przez hałas.